Jesteśmy w Górach Stołowych, idziemy drogą wśród lasów, głównie świerkowych. I widzimy wszędzie skały i kamienie. Właśnie są to rozpoznawalne elementy tego terenu. Bardzo charakterystyczne, piaskowcowe formy skalne, o nieraz bardzo fantazyjnych kształtach. A dzisiaj chciałbym pokazać dwie ciekawostki występujące na tym terenie, przedwojenne. Kierunkowskazy to pierwszy z nich przy drodze asfaltowej Schlobachstrasse, nazwa upamiętniająca nadleśniczego tych terenów. I kawałek dalej kierunkowskaz nach Wünschelburg, czyli do Radkowa. Tabliczka wskazuje, gdzie jesteśmy. Mapa również to potwierdza. Mały odpoczynek na łące. O, zawiało. Pogoda bardzo ładna, chociaż już jesień. No i powoli wracamy. Podziwiamy wspaniały asortyment pamiątek. I jeszcze ostatni rzut oka na główną atrakcję tego terenu, Szczeliniec Wielki. No tam też się kiedyś udamy. A tu już droga w stronę Radkowa, jak kazał nam kierunkowskaz. I to na dzisiaj wszystko, bo co za dużo, to niezdrowo. Do widzenia.